Siemaneczko, witam wszystkich. W dzisiejszym filmiku nastała troszkę wiosna. Wyjechaliśmy trochę na miasto pojeździć, przegrzać maszyny. W końcu ciepło. Mam nadzieję, że teraz już tak będzie. Jadę sobie z kumplem Dawidem. No i zobaczymy, gdzie przekrążymy troszkę miasto, troszkę gdzieś dalej może. Zapraszam do oglądania. Ale mu gada za 300. Dawid jeździ na BMW 300R. Fajnie go słychać. Ja jeżdżę na Kawasaki Z750, 2013 rok, 22 nalotu, przywieziony z Belgii. Na razie dopiero zaczynam, ale powoli, powoli do przodu i jakoś to będzie. Nowo wybudowana droga ekspresowa S7. Dużo odciąża troszkę Rabkę. Pogoda fajna, cieplutko w miarę. Jutro ma być jeszcze cieplej, tak więc jutro być może się też gdzieś wybiorę na motor, polatać. W końcu zima praktycznie ustąpiła. Można wyciągnąć maszyny, polatać. I oby było jeszcze cieplej. I lecimy sobie teraz w stronę Rabki, mojej mieścinki. Przed nami Luboń Wielki, 1022 metry. A my lecimy dalej sobie.
No i lecimy sobie w stronę Rdzawki przez wieś. Właśnie będziemy ją zaczynać. No i na razie lecimy pod stacyjkę. Kolega będzie tankował, a później zobaczymy, gdzie będziemy jechać dalej. Powiedzcie mi, jak wam się będą podobać takie filmiki typu vlog, ponieważ to jest pierwszy taki filmik w formie vlogu. Napiszcie w komentarzach, czy wam się takie coś podoba, czy chcecie, żebym takie coś nagrywał. Myślę, że będzie to fajny materiał vlogowy, ponieważ coś się będzie działo na tej drodze, będzie jakaś mowa, a nie tylko sama jazda. No a piszcie też w komentarzach, jakie byście chcieli tematy, żebym wam powiedział, omówił. No to wtedy ponagrywamy jakiś filmik i poszczególne tematy będę wam wedle mojej wiedzy omawiał.
Could you love a haunted, haunted house? Or could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house. A haunted, haunted house. If you're too scared, get out. A haunted, haunted, I'm a haunted house.
I lecimy sobie dalej w stronę Nowego Targu. Zjeżdżamy z Rdzawki na dół. A traska, jedziemy sobie na taką miejscówkę. Pewien punkt. Nie dojedziemy do Nowego Targu, odbijemy sobie w prawo na Sieniawę, na Rabę. A później sobie polecimy na taki jeden punkcik i tam sobie posiedzimy na chwilę. Pięknie góry widać. Kamera pewnie tego nie odda, ale góry pięknie. Przed nami Klikuszowa, kościół w Klikuszowej widać. No i góry nasze, Tatry piękne. Tutaj parę takich winkielków małych. Ogólnie dzisiaj bardzo uważamy przy jeździe, bo jeszcze nie jest taka temperatura, jak powinna być. Troszkę zimno, miejscami jest mokro, ślisko, trochę piasku jeszcze. No u nas niestety jeszcze taka mała zima się kończy. A teraz zrobię coś fajnego. To, co motocykliści robią przeważnie w takich rzeczach.
No i jesteśmy już w Rabie Wyżnej, ale niestety w międzyczasie przez przejazd na Sieniawie plan się zmienił. Jeden kumpel musiał pojechać do domu już i my też zmieniamy troszkę nasze plany. No i my będziemy kończyć, bo wracamy do domu. Mi też bateria pada. Więc dzięki za oglądnięcie filmiku.